Dzień dobry, witam Was, moi drodzy. Ludzkość pije kawę od setek lat, ale bardzo długo zajęło nam, aby znaleźć właściwy sposób na przygotowanie jej tak, aby miała najpiękniejszy zapach i najwspanialszy smak. Dzisiaj wiele osób jest zgodnych, że aby to uzyskać, należy przetłoczyć wodę pod bardzo dużym ciśnieniem przez ziarna kawy. Ale czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego tak robimy? Bo tutaj musimy wyjść od podstawowego założenia, że to, co my pijemy, to tak naprawdę nie jest kawa. Kawą tak naprawdę są ziarna, które wcześniej zostały zebrane na gorących plantacjach. A ten napar to po prostu woda, która miała kontakt z tymi ziarnami. Jakość tego kontaktu będzie miała bezpośrednie przełożenie na jakość tego napoju, na jego smak, moc i zapach. I znajdujemy się w palarni kawy, w której mamy już wypalone ziarna, które będą gotowe do jej zaparzenia. Ale nawet jeśli przelalibyśmy gorącą wodę właśnie przez takie ziarna, to efekt byłby mizerny. Więc jaki jest wniosek? Najpierw takie ziarna musimy zmielić po to, aby woda łatwiej spenetrowała każdy jej zakamarek. Kiedy kawa jest już zmielona, możemy rozpocząć proces ekstrakcji, a więc wyciągnięcia z niej tego, co najlepsze. I każda zmielona kawa będzie stanowiła dla wody pewien opór, ale pytanie, jak duży on będzie. Kiedy chcemy zwiększyć nacisk wody na ziarna, to po prostu musimy utworzyć ciśnienie właśnie w ekspresie do kawy. W zależności od modelu będzie to najczęściej od 9 do 15 barów. Ale pojawia się pytanie, po co my to właściwie robimy? A mianowicie dlatego, że kiedy w bardzo szybkim tempie, jednocześnie intensywnie woda przejdzie przez ziarna, to zabierze z nich wszystko to, co jest najlepsze. A więc na przykład tłuszcze, dzięki temu kawa jest trochę lepka, jak ją dotykamy, czy alkaloidy, które powodują, że kawa ma piękny aromat. I to wszystko się wydaje bardzo proste w teorii, ale zbudowanie maszyny, która potrafiłaby coś takiego zrobić, już takie proste nie jest. Dawniej oczywiście nie znano profesjonalnych ekspresów jak ten, który pozwala na przygotowanie kawy w całej kawiarni, albo ten, który już w domowych warunkach pozwala na szybkie, wygodne i czyste zaparzenie kawy. Metoda jej produkcji była inna, ale przepisu nie musimy szukać daleko, bo wystarczy, że zajrzymy do pana Tadeusza, gdzie możemy przeczytać. W Polsce, w domu porządnym z dawnego zwyczaju, jest do robienia kawy osobna niewiasta, nazywa się kawiarka. Ta sprowadza z miasta lub z wicin, bierze ziarna w najlepszym gatunku i zna tajne sposoby gotowania trunku. Taką kawę się po prostu gotowało. Ale przecież stare przysłowie mówi, że kto kawę gotuje, ten ją psuje, więc zaczęto szukać innych metod. Oczywiście najbardziej intuicyjne i proste było przelanie gorącej wody przez zmieloną kawę przy użyciu lnianego woreczka, który nie pozwalał ziarnom na zmieszanie się z gotowym naparem. Ale historia prawdziwego ekspresu rozpoczyna się wraz z życiem Włocha Angelo Moriondo, który ponad 100 lat później, w 1884 roku, tworzy pierwszy ekspres do kawy. Uzyskiwaliśmy ją dzięki przepuszczeniu gorącej wody pod ciśnieniem 1,5 bara oraz użyciu pary wodnej. Niestety zaparzenie jednego kubka kawy używając tego ekspresu zajmowało nawet kilkanaście minut. Dlatego później kolejni, najczęściej Włosi, udoskonalali wynalazek Moriondo. Jednak pary wodnej, niestety tego elementu, który nie pozwala na pełną kontrolę ekstrakcji kawy, pozbyliśmy się dopiero w latach 50. XX wieku, a dwie dekady dłużej zajęło nam wprowadzenie i spopularyzowanie ekspresów w warunkach domowych. I a propos użycia domowego, warto zwrócić uwagę na to, że ekspres w naszej kuchni przydaje się również ze zdrowotnego punktu widzenia. Dlaczego? Dlatego, że w naszym organizmie znajdują się tak zwane wolne rodniki, które oczywiście są dla nas przydatne, ale czasami zachowują się one jak złodzieje, którym brakuje energii i muszą ukraść tę energię z innych komórek. I nasz organizm oczywiście dba o to, aby poziom wolnych rodników był taki, aby nie dochodziło do chorób. Ale czasami musimy dostarczyć największego wroga wolnych rodników, czyli antyoksydanty, inaczej przeciwutleniacze, z zewnątrz, na przykład w naszej diecie. I od zawsze wiadomo, że kawa jest bardzo silnym antyoksydantem, ale w ostatnim czasie dr Katarzyna Zawada z Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego udowodniła, że poziom antyoksydantów w tym naparze zależy od sposobu jego przygotowania. I okazało się również, że największy poziom przeciwutleniaczy jest właśnie w kawie, która została zrobiona właśnie za pomocą ekspresu ciśnieniowego. I oczywiście o kawie moglibyśmy rozmawiać godzinami, więc czemu tego nie zrobić? Dlatego zapraszam Was na nowy cykl Polimaty przy kawie, gdzie dużo więcej sobie o niej porozmawiamy. A ja tymczasem Wam bardzo dziękuję za dzisiaj. No i do zobaczenia następnym razem.